Dziedziczka, odcinek 58. Występują.
Qué bonitos ojos tienes debajo de esas dos cejas, debajo de esas dos cejas. Qué bonitos ojos tienes, malagueña salerosa. Y eres linda y hechicera, eres linda y hechicera como el candor de una raza.
Co tak naprawdę chcesz mi powiedzieć?
Que quiero que vuelvas a la vicepresidencia.
Że chcę, żebyś znów był wiceprezesem.
Quiero que sigamos trabajando juntos por el bien de todos.
Chcę, żebyśmy kontynuowali współpracę dla dobra wszystkich.
Que no me ves así y que sí.
Zgódź się.
Pues, que yo sepa, Dante y esa señora no se conocen.
Z tego co wiem, Dante i ta kobieta nie znają się.
¿Estás segura que se hicieron señas?
Pokazywali sobie znaki?
Sí. Bueno, más bien ya no sé.
Już nie jestem pewna. Prawdopodobnie coś sobie wyobrażam.
Seguramente estoy viendo moscas panchetos.
Nie słuchaj mnie.
No, no me hagas.
Es igual porque los tiempos en que el patrón Severiano y la señora Catalina rescataron a Juan y a Pedro,
Może masz rację, bo kiedy pan Severiano i pani Catalina uratowali Juana i Pedra,
Ajá.
Dante casi no venía por acá por Santa Catalina.
Dante prawie nie przychodził do Santa Cataliny.
No, pues entonces no hay forma de que se conozcan.
Więc nie ma możliwości, żeby się poznali.
Pues ¿cómo?
A menos que se conocieran en otro lado, porque Dante no convivió con los muchachos hasta que vinieron a vivir aquí, ya que los habían adoptado.
Chyba że spotkali się gdzieś indziej. Dante nie znał braci, dopóki nie zamieszkali tutaj.
Ah, pues entonces así.
Więc musieli się spotkać. Tak.
Abre, soy yo.
Otwórz, to ja. Dlaczego mierzysz we mnie z pistoletu?
Pensé que era Pedro.
Myślałem, że to Pedro.
¿Qué hizo?
Co ci zrobił?
Las cosas con él van de mal en peor.
Z nim jest coraz gorzej.
Bueno, ni que lo digas. Hace rato me preguntó que si tú y yo éramos amantes.
Pytał mnie, czy jesteśmy kochankami.
Se lo negué, por supuesto, pero no logré convencerlo.
Zaprzeczyłam, ale nie uwierzył.
Pedro sabe que yo maté a Henry.
Wie, że zabiłem Henry'ego.
Ay, todo por culpa de ese maldito escuincle chismoso.
Wszystko przez tego przeklętego bachora.
Lástima que no pude terminar con este problema hoy.
Szkoda, że nie udało mi się dzisiaj zakończyć tego problemu.
Te dije que no le hicieras nada al niño.
Mówiłem, żebyś nic mu nie robiła.
Cálmate, pues si no le hice nada al niño.
Spadł ze schodów, ale Sara zdołała go złapać i to ona uderzyła się w głowę.
Se cayó de las escaleras, pero Sara logró atraparlo y fue ella la que se golpeó en la cabeza.
Se encuentra bien.
Poszła do lekarza?
¿Fue con el doctor?
La revisó el médico en la casa, no tiene nada grave.
Lekarz zbadał ją w domu, nic jej nie dolega.
Dime, ¿por qué te golpeó Pedro?
Dlaczego Pedro cię uderzył?
El muy idiota quiso darle la vuelta a Juan y lo acusó de fraude.
Głupiec próbował oszukać Juana i oskarżył go o oszustwo.
Juan ya sabía todo. Incluso estaba enterado de que el verdadero ladrón de la empresa del Monte era Pedro.
Juan wiedział, że prawdziwym złodziejem w firmie był Pedro.
Te lo voy a volver a preguntar.
Na pewno chcesz zrezygnować z funkcji wiceprezesa?
¿Estás seguro de que quieres renunciar a la vicepresidencia de la empresa?
Bueno, primero
Przede wszystkim chcę was przeprosić.
quiero ofrecerles una disculpa a todos. Especialmente a ti, Juan.
Zwłaszcza ciebie, Juan.
Yo nunca quise hacerte daño.
Nigdy nie chciałem cię skrzywdzić.
Yo solo defendí la empresa, que pensé que estaba en peligro.
Po prostu broniłem firmy, ponieważ uważałem, że jest w niebezpieczeństwie.
Y creo que eso es algo que cualquiera de nosotros hubiera hecho, ¿no?
I myślę, że każdy z nas by to zrobił. Prawda?
Bueno, ya. Está listo. A ver, un abrazo y ya dejen esa rivalidad tan absurda que se traen.
Dość tego, przytulcie się i zapomnijcie o tej absurdalnej rywalizacji.
Y ya, por favor, no le echen la culpa a Sara.
I przestań obwiniać Sarę.
Sabemos que ustedes tienen bronca desde hace muchos años, ¿eh?
Wiemy, że od dawna macie problemy.
Todos te queremos, Pedro.
Wszyscy cię kochamy, Pedro.
Y eres muy importante para la empresa.
I jesteś bardzo ważny w firmie.
¿Vas a quedarte?
Zostaniesz?
Solo si Juan está de acuerdo.
Tylko jeśli Juan się zgodzi.
Yo jamás acepté tu renuncia.
Nie przyjąłem twojej rezygnacji.
Eso. Entonces vamos a salir adelante juntos como los profesionales que somos.
W takim razie idźmy naprzód razem, jak profesjonaliści.
Beso, beso.
Ucałujcie się. Przestań.
Bueno, ya, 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 ya. Un abrazo ya.
Dobrze, uścisk i to wszystko.
Y con eso quedo conforme.
Będę zadowolony.
Dale. Eso.
¿Sara sabía sobre que Pedro es quien realmente estaba cometiendo el fraude?
Sara wie, że Pedro jest oszustem?
No, y ni se te ocurra abrir la boca.
Nie i nie mów jej.
Juan es un hombre muy inteligente, me atrevo a decir, incluso más que su papá.
Juan jest inteligentny, nawet bardziej niż jego ojciec.
Nunca había conocido un hombre como él.
Nigdy nie spotkałem człowieka takiego jak on.
No exageres.
Los ha protegido a todos, incluso a Pedro, que ha sido un desgraciado ingrato.
Nie przesadzaj. Chronił ich wszystkich, nawet Pedra.
Ay, querido, estás muy sentimental.
Robisz się sentymentalny.
Llevo mucho tiempo lejos de mi familia, Débora.
Dawno nie widziałem rodziny.
Mi esposa se la pasa viajando, mis hijos estudiando en el extranjero.
Żona podróżuje, dzieci studiują za granicą.
Hace tanto que no los veo.
Chcę przejść na emeryturę.
Quiero retirarme.
Mam dość życia w hotelu na usługach Del Monte.
Ya me harté de vivir en el cuarto de un hotel disponible las 24 horas del día para los del Monte.
¿Y el resto del dinero?
Co z resztą pieniędzy?
Con las herencias de Lucas y Mateo es suficiente.
Spadek Lukasa i Matea to milionowe kwoty.
Son sumas millonarias.
Dla moich dzieci i wnuków wystarczy.
Con eso pueden vivir mis hijos y mis nietos.
¿Y qué vamos a hacer con Pedro y Aurora?
A co z Pedrem i Aurorą?
Que se maten entre ellos.
Niech się pozabijają.
Estás muy sensible.
Jesteś bardzo wrażliwy.
Mejor hablemos de esto mañana y así puedes pensar mejor las cosas.
Porozmawiajmy o tym jutro, będziesz mógł wszystko przemyśleć.
Yo creo que vas a cambiar de opinión, mi amor, ¿sí?
Myślę, że zmienisz zdanie.
Quédate conmigo esta noche, Débora.
Zostań na noc.
Sí.
Proszę.
Con mis manos cosecho fortuna, en mi rancho comparto alegría, caminando entre las montañas y mirando la luna cuando se acaba el día.
Debiste quedarte a descansar en Santa Catalina, hija.
Powinnaś była zostać w Santa Catalinie.
Gracias. Quería quedarme a trabajar un rato y luego podemos ir a la boutique a escoger mi vestido para la boda.
Chciałam tu chwilę popracować, a potem pójdziemy do butiku wybrać suknię ślubną.
Sigo sin superar que no te cases por la iglesia.
Wciąż nie mogę się pogodzić z tym, że nie weźmiecie ślubu kościelnego.
Aunque Berta tiene razón, el civil es lo que cuenta, porque ante la ley ahora sí van a ser marido y mujer.
Chociaż Berta ma rację, liczy się ślub cywilny, bo w świetle prawa będziecie mężem i żoną.
¡Berta! Prepárame un desayuno Botox, porque tengo que estar en forma para la boda de Julietita.
Berta, zrób mi fity śniadanie, muszę być w formie na ślub.
Detox, señora, detox.
Już się robi?
Bitox, es lo mismo.
Zawsze jesteś perfekcyjna.
Siempre tan perfeccionista, mi Berta.
¿Podemos vernos por la tarde?
Spotkamy się po południu?
Yo te aviso.
Dam ci znać.
Voy a ir por mi vestido de novia.
Idę po suknię ślubną.
¿Y tú qué vas a usar para tu novia con Sara?
A ty co założysz na ślub z Sarą?
¿Traje charro o frac?
Czarro czy frak?
No sabía que desde tan temprano decías tantas estupideces.
Nie sądziłem, że będziesz wygadywać takie bzdury o tak wczesnej porze.
Aunque pensándolo bien, no deberías de cantar victoria antes de tiempo, Julietita.
Ale nie mów hop, nim nie przeskoczysz. Wszystko jest możliwe.
Todo puede suceder.
¿Con quién hablabas?
Z kim rozmawiałaś?
¿Se puede?
Możemy?
¡Tía Sara!
Ciocia Sara.
Ay, ay, mi amor. Ay.
¿Ya estás bien?
Dobrze się czujesz?
Yo estoy perfecta. ¿Tú estás bien?
Doskonale, a ty?
Mira, tía, esto te quiero enseñar.
Spójrz, co mam.
¡Wow! No me lo hiciste tú solito.
Niesamowite. Sam to zrobiłeś?
Me ayudó mi mamá, pero solo un poquito.
Mama mi pomogła, ale tylko trochę.
¿Y no querías decirme otra cosa?
Nie chciałeś powiedzieć czegoś jeszcze?
Tía Sara, gracias por salvarme.
Dziękuję, że mnie uratowałaś.
Voy a cuidarte mucho.
Będę o ciebie dbał.
Ay, mi amor, ven acá.
Ja też zawsze będę o ciebie dbać.
Yo te voy a cuidar siempre, te quiero mucho.
Bardzo cię kocham.
La Debo me contó todo y de verdad no tengo palabras para agradecer.
O wszystkim mi powiedział. Nie wiem, jak ci dziękować.
No me digas.
Nie ma sprawy.
Y le vas a decir que...
Mi amor, dile que tu robot está padrísimo.
Nie powiesz, że twój robot jest naprawdę super.
Eso dile.
<laughs> Hermoso.
Świetny.
Recuerda que tengo que cuidar a la enfermera.
Teraz muszę zająć się chorą.
Esta noche voy a hacer mi debut en Los Adoloridos como cantante.
Dziś wieczorem zadebiutuję w Zbolałych jako piosenkarka.
¿Crees que nos puedas acompañar?
Przyjdziesz?
¿Qué? No me pierdo esto por nada del mundo.
Nie mogłabym tego przegapić.
¿Qué tienes, Brandon?
Co tam masz?
A ver.
Mire, patrón, mírelas.
Proszę spojrzeć, jakie piękne.
Están re chulas. Le voy a encantar a la paloma.
Palomie się spodobają.
Sí, ¿y no tienes otra?
Nie masz innych?
Mire, estas.
Te też są śliczne.
Estas están bien bonitas y todo.
Ten.
Proszę.
Gracias, patrón. Ahorita le doy cambio.
Zaraz wydam resztę.
Era Pedro del Monte, me estaba preguntando si era cierto que mañana me caso con Juan.
To Pedro pytał, czy to prawda, że jutro wychodzę za Juana.
¿Y por qué le dijiste si iba a comprar su frac para casarse con Sara?
Dlaczego zapytałaś, czy ma frak na ślub z Sarą?
Ay, solo se lo dije en broma, yo qué voy a saber si esos dos se van a casar o no.
Tylko żartowałam.
No sabía que ustedes se llevaban tan bien como para hacerse bromas.
Nie wiedziałem, że tak dobrze się dogadujecie. Uwaga!
Lo que necesitaba de ti, nunca me lo diste.
Nigdy nie dałaś mi tego, czego potrzebowałem.
No te necesito nunca más.
Już się nie potrzebuję.
¡No te vuelvas a acercar!
Nigdy więcej się do mnie nie zbliżaj.
¡Sal de mi cabeza! ¡Sal!
Wynoś się z mojej głowy.
¿Estás bien, Pedro?
Wszystko gra?
Sí.
Tak.
Sí, estoy bien.
Mateo, ¿qué buscas?
Czego szukasz?
Un papel debe estar por aquí.
Dokumentu. Musi gdzieś tu być.
Pues a Juan no le gusta que revuelvan sus cosas.
Dlaczego nie poprosisz Juana?
¿Por qué mejor no se lo pides a él?
Porque no creo que se sienta cómodo dándomelo.
Bo nie będzie chciał mi go dać. Co to za dokument?
¿Por qué? ¿Qué papel buscas o qué?
Son los análisis de ADN que se hizo Julieta.
Test DNA, który zrobiła Julieta.
¿Tú para qué los quieres?
Po co ci on?
Porque el hijo que espera no es de Juan.
Dziecko, którego się spodziewa, nie jest Juana.
El hijo de Julieta es mío.
Syn Juliety jest mój.
¡Débora! No la vi.
Nie widziałem pani, przepraszam.
Por poquito la aplasta y la deja como estiércol de vaca.
Prawie ją pan zmiażdżył.
¡Loco desgraciado! ¡Me quisiste matar!
Próbowałeś mnie zabić.
No.
Nie.
Como si no conociera tus intenciones.
Już ja dobrze wiem.
¿Cómo cree yo? Jamás sería capaz de llegar a esos extremos, por favor.
Nigdy bym się do tego nie posunął.
Una disculpa.
Przepraszam.
No acepto tus disculpas.
Nie przyjmuję przeprosin.
Te voy a denunciar por intento de homicidio.
Zgłoszę usiłowanie zabójstwa.
Cálmese, por favor, ¿está bien?
Proszę się uspokoić.
¿Quiere que sigamos con asustos?
Będziemy się nawzajem zastraszać?
Espero que sí, porque este es solo el comienzo. ¿De verdad no quiere que la lleve al hospital?
Na pewno nie chce pani, żebym zawiózł panią do szpitala?
Podríamos ir con Berta para que le dé un masaje y así le alinee los chakras.
Moglibyśmy pójść do Berty, żeby zrobiła pani masaż i w ten sposób wyrównała pani czakrę.
También con Modesto, que le dé un pan para el susto. ¿No quiere?
Modesto da pani chleb na uspokojenie. Chce pani?
Brandon, vámonos a los adoloridos.
Brandon, chodźmy do zbolałych.
Si yo fuera usted,
Dobrze. Na pani miejscu uważałbym na siebie, bo każdy krok może być pani ostatnim.
estaría muy pendiente de mis espaldas, porque cada paso puede ser el último.
Proszę uważać.
Váyase con cuidado, señora. Gracias.
¿En qué le puedo ayudar?
W czym mogę pomóc?
¿Juan?
Juan?
¿Podemos hablar?
Porozmawiamy?
Claro. ¿Cómo supiste que trabajo aquí?
Tak. Pedro ci powiedział, że tu pracuję?
Te lo dijo Pedro.
¿Pedro? ¿Hablaste con Pedro?
Rozmawiałaś z Pedrem?
Tengo un retraso.
Spóźnia mi się.
¿Qué? ¿Un retraso?
Tylko mi nie mów, że...
No, espérate.
No me digas.
Anoche me mareé horrible.
Nie, zaczekaj.
Pensé que había sido por el golpe en la cabeza, pero...
Kręciło mi się w głowie, myślałam, że to przez uderzenie. Ale mam też mdłości.
¿Y le dijiste algo al doctor?
No, porque ya se había ido.
Powiedziałaś lekarzowi? Nie, już wyszedł.
¿Crees que estés?
Myślisz, że jesteś...
No, no puedo estar.
Nie, to niemożliwe.
No. No, no creo. ¿No?
Prawda?
Pedro pasó por aquí ayer.
Wpadliśmy na siebie z Pedrem przez przypadek.
Nos encontramos por casualidad.
Był w złym stanie.
Vi muy mal.
Coś mu się stało?
¿Pasó algo?
No finjas que te interesa, ni a comportarte como lo que nunca fuiste.
Nie udawaj, że ci zależy.
Juan, no quiero pelear.
Nie chcę się kłócić, chcę tylko porozmawiać o wszystkim, co się wydarzyło.
Solo quiero hablar de todo lo que pasó. Contarte por qué hice lo que hice.
Powiedzieć ci, dlaczego to zrobiłam.
¿No te parece un poco tarde para darnos explicaciones?
Nie sądzisz, że za późno na wyjaśnienie nam czegokolwiek?
No las necesito y tampoco me interesan. Quiero que te vayas del pueblo.
Chcę, żebyś wyjechała.
Irme, pero acabo de volver.
Ale dopiero co wróciłam.
Ni siquiera hemos podido arreglar las cosas entre nosotros.
Niczego sobie nie wyjaśniliśmy.
No hay nada que arreglar.
Nie ma nic do wyjaśnienia.
Aléjate de mí y sobre todo aléjate de Pedro.
Trzymaj się z dala ode mnie i od Pedra.
No te quiero cerca de mi familia ni de Santa Catalina.
Nie chcę cię w pobliżu mojej rodziny ani Santa Cataliny.
Tus palabras me duelen.
Ranisz mnie.
Para nosotros tú no eres nuestra madre.
Nie jesteś naszą matką. Była nią Catalina Arango.
Catalina Arango sí lo es. Ella nos dio el amor y el cariño que tú nos negaste.
Dała nam miłość, której ty nam odmówiłaś.
Por favor, Juan. No soy un animal.
Nie jestem zwierzęciem, tylko kobietą, która powołała cię do
Soy la mujer que te dio la vida.
Y esa es la única razón por la que te voy a hacer una oferta.
życia. To jedyny powód, dla którego złożę ci ofertę.
¿Una oferta?
Ofertę?
¿Cuánto quieres para que te vayas y nos dejes en paz?
Co mam ci dać, żebyś zostawiła nas w spokoju?
Lo que más quieres en este mundo.
To, co kochasz najbardziej na świecie.
Quiero la herencia que te dejó Catalina Arango.
Chcę spadku, który zostawiła ci Catalina.
Quiero el refugio Santa Catalina.
Chcę plantację Santa Catalina.
Ay, es que sería muy hermoso que estuvieras esperando un bebé.
To byłoby urocze, gdybyś spodziewała się dziecka.
No, a ver, yo sé que un hijo es una bendición, siempre, pero en este momento, no sé, no.
Dziecko jest zawsze błogosławieństwem, ale nie w tej chwili.
Oye, no te vayas a sentir por mi pregunta, ¿eh?
Nie gniewaj się, że o to spytam.
Pero en caso de que si estés embarazada, ¿es de Juan el bebé?
Czy to byłoby dziecko Juana?
<laughs> Claro que sería de Juan.
Oczywiście.
Bueno, no creo estar embarazada.
Ale nie sądzę, żebym była w ciąży. A co jeśli?
Pues sí lo voy a recibir con mucho amor, sobre todo siendo de Juan.
Przyjmę je z miłością. Tym bardziej, że byłoby Juana. Jakie to ekscytujące.
Ay, es que te juro que es el momento más bonito que te puede pasar.
Bycie matką to najcudowniejsza rzecz, jaka może się przytrafić.
Por favor, ningún comentario de esto a nadie, ¿verdad?
Nie mów o tym nikomu, proszę.
Y ya me voy porque Pedro me va a llevar
Teraz muszę iść. Pedro zawiezie mnie do lekarza.
Tadeo, vámonos.
Chodźmy, Tadeo.
Tráete tus cosas.
Vea, tu robot me encantó, ¿sabes?
Robot jest super.
Me sorprende que sepas que existe Santa Catalina.
Jestem zaskoczony, że wiesz o Santa Catalinie.
¿No has estado investigando?
Śledziłaś nas?
No te olvides que trabajé en la hacienda, Juan.
Nie zapominaj, że pracowałam w hacjendzie, znam ją doskonale.
La conozco perfecto. ¿Y sabes por qué te pedí el refugio?
Wiesz, dlaczego poprosiłem cię o plantację?
Porque sé que no me lo vas a dar.
Bo wiem, że mi jej nie dasz.
Pero es lo que querías escuchar de mí, que vengo por interés.
Ale właśnie to chciałeś ode mnie usłyszeć, że przyszłam z własnego interesu.
Por favor, Lorena, no insultes mi inteligencia.
Nie obrażaj mojej inteligencji, powiedz ile chcesz i odejdź.
Dime cuánto quieres y vete. A estas alturas de nuestras vidas, ni Pedro ni yo necesitamos una madre como tú.
Ani Pedro, ani ja nie potrzebujemy cię jako matki.
No quiero nada.
Niczego nie chcę, trzymaj forsę przy sobie.
Guárdate tu dinero en la bolsa del pantalón. No puedo creer que seas tan insensible.
Nie mogę uwierzyć, że możesz być tak nieczuły.
Soy tu madre, la mujer que te trajo al mundo.
Jestem twoją matką, kobietą, która wydała cię na świat.
Madre no es solo la que engendra.
Matka to nie tylko ta, która rodzi.
¿Crees que me vas a engañar haciéndote la víctima?
Myślisz, że mnie oszukasz, udając ofiarę?
No me juzgues, hijo.
Nie oceniaj mnie, synu.
Juan del Monte, así me llamo.
Nazywam się Juan del Monte. Dzięki moim rodzicom mam więcej szczęśliwych wspomnień niż smutnych.
Gracias a mis padres tengo más recuerdos felices que tristes. Tú pasaste a ser un fantasma del pasado por el que solo siento pena.
Stałaś się duchem z przeszłości, któremu tylko współczuję. W przeciwieństwie do Pedra nie życzę ci śmierci.
A diferencia de Pedro, yo no deseo tu muerte. No deseo nada hacia ti.
Te juro, te juro, hijo, que estoy arrepentida.
Przysięgam, że żałuję.
No me interesa.
Nie jestem zainteresowany.
Piensa una cantidad y vete, porque yo también puedo vigilar a la gente.
Podaj kwotę i odejdź, bo ja też mam informatorów.
Sé todo sobre ti.
Wiem o tobie wszystko.
Los quiero a ustedes.
Kocham was obu.
Quiero recuperar su confianza y demostrarles que estoy arrepentida.
Chcę odzyskać wasze zaufanie i udowodnić wam, że okazałam skruchę.
¿Tienes mi teléfono?
Masz mój numer, podaj kwotę.
Dime la cantidad y listo. No te vuelvas a acercar a Santa Catalina.
Nigdy więcej nie zbliżaj się do Santa Cataliny.
¿Quedó claro?
Jasne?
¡Juan!
Juan, dobrze, że cię widzę.
¡Qué bueno que te encuentro!
Simon próbował mnie zabić, wjechał we mnie autem.
Simón me quiso matar. Me aventó la camioneta, ¡está loco!
Oszalał.
Mateo, Mateo.
Mateo, zaczekaj.
Yo creí que la obsesión que tenías por Julieta ya se había acabado, ¿no?
Myślałem, że już ci przeszła obsesja na punkcie Juliety.
No es una obsesión, hermano.
To nie jest obsesja, bracie. Powiem ci, ale proszę, zachowaj to dla siebie.
Te lo voy a confesar a ti, pero por favor, guárdame el secreto, te lo pido.
Ah, ahora soy el guardián de los secretos.
Teraz mam być powiernikiem?
¿Qué dijiste?
Co?
No, nada.
Nic.
Dime, hermano, te prometo que no voy a decir nada.
Powiedz, obiecuję, że nie pisnę ani słówka.
Hice el amor con Julieta antes de que Juan le pidiera la mano.
Kochałem się z Julietą, zanim Juan poprosił ją o rękę.
Pero, ¿cómo pudiste?
Jak mogłeś?
Ya sé que estuvo mal y me siento fregado.
Wiem, że to było złe i czuję się z tym okropnie, dlatego chcę zobaczyć test DNA.
Por eso quiero ver los análisis de ADN que se hicieron Julieta y Juan.
Pero, ¿y qué vas a ganar con eso?
Po co? W wynikach jest napisane, że to dziecko Juana.
En los resultados dice que es hijo de Juan. ¿Para qué le mueves?
Sí, pero también hay posibilidad de que ese hijo sea mío.
Tak, ale jest też możliwość, że to dziecko jest moje.
Necesito una prueba de sangre de Julieta.
Potrzebuję próbki krwi od Juliety.
También me quiero hacer un estudio de ADN.
Też chcę zrobić test DNA.
Te estás metiendo, estás jugando con fuego, hermano, tranquilo.
Jesteś w rozsypce i grasz z ogniem.
Mira.
Uspokój się.
Patrones, buenos días.
Dzień dobry.
¿Ya les sirvo el desayuno?
Podać śniadanie?
Yo solo un café.
Poproszę tylko kawę.
Que sean dos, por favor.
Dla mnie też. Już podaję.
Cómo no, con mucho gusto. Permiso.
Gracias.
No voy a quedar tranquilo hasta seguro que el hijo que está esperando a Julieta no es mío.
Nie uspokoję się, dopóki nie upewnię się, że dziecko Juliety nie jest moje.